Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i wszystko naprawi. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Właściwie prawie zawsze, kiedy gromadzimy się w związku z rocznicą śmierci księdza Wojciecha Danielskiego, to jest odczytywana ta Ewangelia. Zwykle to właśnie jest w tę drugą sobotę Adwentu. I to można odczytywać jako pewien znak, bo raczej po prostu ze względu na kalendarz tak wychodzi, a zawsze wychodzi, prawie, prawie zawsze wychodzi tak samo. Eliasz, który jest tutaj tą główną postacią, bo przewija się przez obydwa czytania, jest związany z obecnością Jezusa, a pośrednio, choć nie jest tutaj wspominany, jest jeszcze Jan Chrzciciel, o którym z Ewangelii wiemy, że przyszedł w mocy i w duchu Eliasza. Jezus zresztą też o tym mówił, nie w tym fragmencie, ale mówił o tym, że to właśnie on jest tym Eliaszem, który miał przyjść. On jest tym, który miał poprzedzić Mesjasza. I Eliasz, i Jan Chrzciciel to byli ludzie, którzy byli blisko Boga. Eliasz miał ten moment zwątpienia, ale ostatecznie tak podejmował tę swoją misję prorocką, że został zapamiętany na pokolenia w Izraelu. I przekonanie o jego bliskości z Bogiem, tej zażyłości, o tym, jak bardzo Pan Bóg go obdarował, było tak silne, że znalazło swoje odbicie w tym przekonaniu, że kiedy przyjdzie obiecany Mesjasz, który ma wszystko odnowić na ziemi, to na pewno Eliasz również tam będzie. No bo przecież skoro przyjdzie ktoś, kto będzie działał w imieniu Bożym, z mocą Bożą, bo przecież w Starym Testamencie to jeszcze nie było jasne, że ten Mesjasz będzie Bogiem, będzie Synem Bożym. Ale skoro przyjdzie ktoś taki, no to przecież nie może zabraknąć tego, który był tak blisko, tak blisko Boga. Jan Chrzciciel też miał moment bardzo trudny, takiego kryzysu, wątpliwości dotyczących Jezusa, ale również był wierny do końca swojej misji. I rzeczywiście Jezusa wskazał. Też był posłuszny. Całym swoim życiem pokazał, że jest oddany Panu Bogu. Stąd też to powiązanie tych dwóch postaci. I stąd też wiele słów, dobrych słów, które Jezus o Janie Chrzcicielu mówił. Kiedy Jezus przemienił się na górze, również tam objawił się Mojżesz i Eliasz, więc Eliasz też był obecny przy Jezusie. I to wszystko jest dla nas bardzo ważne, kiedy zastanawiamy się nad tym, jeżeli zastanawiamy się nad tym, jak powinno wyglądać to nasze życie jako ludzi wierzących, jako uczniów Chrystusa. No bo właśnie po pierwsze trzeba przy Bogu być. Dla nas ta droga jest dużo prostsza niż w czasach Eliasza, czy nawet Jana Chrzciciela. No bo to, co najważniejsze dla wszystkich ludzi, już się dokonało. Jezus umarł na krzyżu, pokonał śmierć, grzech, zmartwychwstał. Mamy Ducha Świętego, ale to wezwanie pozostaje cały czas aktualne. Przez Jezusa mamy się jednoczyć z Ojcem, mamy być Jemu posłuszni, powierzać nieustannie całe nasze życie. A właściwie On wtedy już zrobi resztę.
Ksiądz Wojciech jest bardzo dobrym przykładem właśnie takiej postawy. No bo on też był tam, gdzie był Pan, jego Pan, gdzie był Jezus Chrystus. To jest niesamowite, kiedy można czytać, czy słyszy się różne świadectwa o jego przeżywaniu Eucharystii. Właśnie jako o tym momencie spotkania z Jezusem, który karmi słowem i swoim ciałem. Tu znajdował siłę. To było to źródło, z którego czerpał. I chociaż to jego dzieło, to co zrobił, pozostaje w cieniu założyciela ruchu Światło-Życie, jego udział jest w kształtowaniu tej duchowości, tego charyzmatu bardzo wielki i znaczący. Ale to też jakoś pokazuje, jak może wyglądać życie kogoś, kto jest zjednoczony z Jezusem. Pytanie, czy my takiego życia rzeczywiście chcemy? Czy faktycznie zawsze to spotkanie z Chrystusem jest dla nas radością? Czy troszczymy się o to spotkanie tu na Eucharystii, ale też i w tych innych miejscach, we wspólnocie, rozważając Słowo? Czy troszczymy się tak, że widać, że to jest dla nas najważniejsze wydarzenie? Czy jesteśmy również gotowi do tego, żeby to w tym wszystkim, co robimy, Jezus był faktycznie na pierwszym miejscu, żebyśmy my byli w cieniu, tak jak właśnie chociażby Jan Chrzciciel, ale też i właśnie tak jak ksiądz Wojciech, który wprawdzie był bardzo ceniony, lubiany w ruchu, ale właśnie z czasem gdzieś tam pozostaje cały czas w cieniu. Czy jesteśmy gotowi? Bo przecież ostatecznie to właśnie ta więź z Chrystusem, to spotkanie z Chrystusem i przebywanie w Jego Królestwie, to jest ten nasz największy skarb. Nie uznanie u ludzi, nie docenienie naszego wysiłku, naszej pracy. Zresztą przecież jeżeli podejmujemy dzieła Boże, to tak naprawdę to jeżeli wszystko jest tak, jak być powinno, jeżeli jesteśmy otwarci na to, co Pan Bóg daje, to przecież to Jego łaska w nas działa i czyni dobro. My odpowiadamy, przyjmujemy, ale tak naprawdę owoce są Jego. Czy jesteśmy gotowi? Czy rzeczywiście w ten sposób patrzymy na nasze życie? Bo patrząc na to, co możemy spotkać w świecie i również pośród ludzi, którzy też o sobie mówią, że są wierzący, można zobaczyć pewną inną logikę.
Jezus jako ktoś, kto ma znaczenie w życiu. Ale to jest jeden z elementów życia. Poza sprawami zawodowymi, poza karierą, poza rodziną, poza wieloma innymi sprawami. Może w czasie świąt jest trochę ważniejszy, no bo wtedy trzeba się pojednać z Bogiem, trzeba jeszcze coś tam zrobić, żeby dobrze te święta przeżyć. To nie jest to, co pokazuje nam dzisiaj Pan Bóg w Słowie i nie jest to to, do czego nas wzywa. Jezus nie jest jedną z ważnych osób w naszym życiu. Nie jest tym, który gdzieś tam mieści się pośród wielu różnych rzeczy, spraw, osób dla nas ważnych. On pokazuje nam, co jest najważniejsze w życiu. On to życie nam porządkuje, jeżeli rzeczywiście jesteśmy tam, gdzie On jest. Tak jak Jan Chrzciciel, czy tak jak zapowiadał to prorok Eliasz, tak jak również ksiądz Wojciech, ale też wielu świętych w Kościele, którzy troszczyli się o to, aby być tam, gdzie Jezus Chrystus, nasz Pan, i aby podejmować to, do czego On wzywa. Adwent jest wspaniałym momentem na to, żeby sobie to uświadomić, że Pan przyjdzie, zaprosi nas do swojego królestwa, a my powinniśmy na to czekać i powinniśmy wyjść na spotkanie z Nim z radością. Z radością, bo ktoś, kto rzeczywiście jest oddany Jezusowi, ten moment spotkania dostrzega jako coś radosnego, a nie niepokojącego z powodu różnych niewierności, grzechów. To wszystko, jeżeli jest w nas to pragnienie, jeżeli podejmujemy tak, jak potrafimy, te Boże plany, to wszystko przecież Pan Bóg przebacza. Obyśmy byli gorliwymi uczniami Jezusa Chrystusa, Jego sługami, i szli tam, gdzie nas posyła.